Zeszłego tygodnia to jest obrona wsparcia 15 500. No dobra, spójrzmy na to z trochę większej perspektywy, no bo to zejście poniżej 15 500, no pytanie, czy to była korekta wyższego rzędu i powinniśmy patrzeć na nowy szczyt, czy też zmiana ogólnie sentymentu. No najprościej oczywiście jest skorzystać z, i najszybciej chyba, o tak, może niekoniecznie najprościej, ale najszybciej, to jest porównać do poprzednich ruchów spadkowych. Jeżeli okaże się, że one są podobne, a może nawet takie same, no to będziemy mieli proste założenie, że jeżeli w przeszłości notowania zatrzymywały się na podstawie żółtego prostokątu, no to i był kreowany nowy szczyt, no to nie powinno być inaczej tym razem. Także tutaj jasno widać, że spadki w stronę 15 tysięcy to było potencjalne wsparcie geometryczne wynikające przynajmniej z trzech poprzednich podobnych korekt. Tym samym też na 15 600 może się czuć lekko zagrożona, aczkolwiek ta obrona z początku tego tygodnia, nawet z poranka dnia dzisiejszego, no jasno wskazuje, że jednak podaż ma tutaj jeszcze jakieś zamiary. Przy czym powtórzę, jeżeli mamy mieć nowy szczyt, no to to jest odciąganie w czasie czegoś, co jest nieuniknione, czyli próby ataku na 15 800, tak, ale do tego potrzebujemy przełamać górną zieloną strefę. Dolar amerykański. Przeciągam 92 poziom w prawo, bo to oczywiście jest lokalne wsparcie, które no, w tej chwili jest wsparciem, tak, no bo jeżeli spojrzelibyśmy na to z perspektywy końcówki zeszłego tygodnia, to oczywiście notowania były poniżej, więc jeżeli wybroni nam się ta żółta strefa, no to wtedy będziemy mogli patrzeć z większą perspektywą na próbę zmiany sentymentu do dolara amerykańskiego. A mam tu na myśli no, tą cenę, którą daje się opisać tą spadkową linią trendu ciągnąc ją po poszczególnych szczytach od poziomu 93. Ta przecena jest już dość spora w porównaniu do poprzednich tego typu ruchów. Ja skorzystam dokładnie z tej samej metodologii co na DAX-ie. Widać ewidentnie, że jeżeli to jest cała ta przecena naliczy, żeby nie skłamać, 140 pipsów, no to nie ma podobnego wariantu. Wszystkie korekty są krótsze. Więc można byłoby założyć, że tak naprawdę końcówka zeszłego tygodnia to jakiś jest wybryk przy pracy, a tym samym też notowania mogą spaść poniżej 92 i ta wyprzedaż na dolarze może być kontynuowana. Na szczególną uwagę na pewno zasługuje okolice 92,40. Ja bym jednak troszeczkę to obniżył, to zielone dawne wsparcie, bo zwracam uwagę, że ten zeszłotygodniowy zryw posiadaczy długich pozycji nie dociągnął, czy też nie zamienił dawnego wsparcia w opór, więc tym bardziej 92 w sposób dynamiczny powinno być przełamywane, no bo jeżeli podaż dość szybko zareagowała na wzrosty w ramach tej przeceny, no to tym samym też i szybko powinien być kreowany nowy dołek. No ale to wymaga jakiejś większej obserwacji, bo widać, że na poziomie 92, jeżeli chodzi o europejską część sesji, ja tutaj schodzę dość nisko już na minutówkach, bo chciałem pokazać Państwu, że jakieś wyhamowanie ma tutaj miejsce. Euro USD. Jeżeli spojrzymy sobie też z perspektywy przeceny kod euro, umocnienie dolara oczywiście z poziomu 1,20 tam 2,50, no to zwracam uwagę, że ostatnie białe świece liczą około 150, tam prawie 160 pipsów. Tym samym też naruszona została linia, i to poważnie naruszona linia równości korekt. Ja poprawię, bo tutaj zasięgi chyba się nie zgadzają. I widać, że piątkowe rozpoczęcie sesji było bardzo optymistyczne dla euro, czyli wyjście powyżej 1,1880, ale końcówka sesji, czyli praktycznie cały korpus jest już poniżej tej linii FS100. No, sugeruję to tak, jakby podaż w wyniku tego naruszenia się obudziła i próbowała jednak ściągać cenę do dołu. Jeżeli tak, no to tutaj warto byłoby przywołać 1,1830. Ja chciałem zrobić z tego żółtą strefę, ponieważ to był lokalny opór, więc cofnięcie w te okolice wydawałoby się racjonalnym podejściem, więc na pewno w tej chwili jest bardzo istotne, jakie będzie zachowanie podaży właśnie mniej więcej w tych obszarach, gdzie jesteśmy tutaj, czyli gdzie rozpoczęło się otwarcie piątkowe. Jeżeli po raz kolejny podaż ma coś do powiedzenia, to powinna robić to w tej chwili, bo no, tak spore naruszenie mimo wszystko może być argumentem świadczącym o tym, że jednak w stronę 1,20 powinniśmy patrzeć. Ja tutaj dodam jeszcze jako taki argument chyba troszeczkę podażowy, wynikający ze wskaźników, bo dzisiaj już spojrzałem sobie na Na eurusd, to patrząc z perspektywy Bollingera, który powoli porusza się poziomo, no to zarówno wsparcie, czyli ostatnie dołki 1,1750, to jest bardzo blisko dolnej linii Bollingera, środkowa linia z kolei blisko 1,1830, ale co istotne, piątkowe maksima są w górnym ograniczeniu, czyli jeżeli mielibyśmy patrzeć z perspektywy zmienności, no to notowania powinny zostać wewnątrz tego kanału oznaczonego przerywanymi zewnętrznymi liniami, nie uwzględniamy tej środkowej. Czyli rzeczywiście to może być ruch korekcyjny. Trochę rozbudowany, ale mimo wszystko korekcyjny, a ta piątkowe cofnięcie dawałoby szansę na czy też informację, że coś się tutaj zmienia. Ja podglądam też wykresy godzinowe na H4. No w tej chwili na pewno warto by zwrócić uwagę tak precyzyjnie na 1,18 80, no 78 w tych okolicach, bo tutaj te strzałki spadkowe z przeszłości, one powinny dać o sobie znać. Widać, że jest próba przełamania tej niebieskiego obszaru, ale tak jak mówię, no, trzeba poczekać na koniec interwału, czyli do godziny 12. Wtedy będziemy wiedzieli, czy ta świeca ma swoje racjonalne uzasadnienie, czy tylko to jest naruszenie, tak jak to miało miejsce na przykład w piątek na D1. Funt brytyjski. No, poziomy, które ostatnio żeśmy sobie wykorzystywali, czyli między innymi 1,40, czy tam 1,3980, przeciągam w prawo, bo mam wrażenie, że ostatnie ekstrema cenowe są w tych obszarach. Tam po drodze mieliśmy jeszcze formację flagi, wyjście dołem poniżej 38 i co istotne, chyba najistotniejsze z tego wszystkiego, podaż nie utrzymała się poniżej 1,3670, to jest mocne naruszenie. No, trzeba sobie też będzie wkrótce zadać pytanie, czy przypadkiem te wzrosty, które to jest cała seria białych świec, to nie jest przypadkiem pierwsza większa korekta w ramach nowego sentymentu, czyli w tym przypadku no, umocnienia dolara, czy też słabości funta brytyjskiego. O tym dowiemy się pewnie troszeczkę więcej, interpretując zachowanie tego instrumentu w okolicach 1,38, bo jeżeli, ja wykorzystam te czerwone linie, jeżeli cofniemy się do 1,38, a to jest jedno z najbliższych wsparć, które powinniśmy uwzględniać po zatrzymaniu w okolicach 1,40, to jeżeli tu się pojawią dolne cienie, no to tak jak to miało miejsce tu czy tu, no to będziemy patrzyli na północ, ale jeżeli spadniemy poniżej 1,38, to otworzy się droga do tego, żeby ten funt brytyjski był przeceniany. Kanadyjczyk.
Dobra, spójrzmy na Kanadyjczyka z troszeczkę większej perspektywy, bo ta pomarańczowa strefa, przypomnę, że ma tutaj bardzo duże znaczenie, czyli okolice 1,20, 1,2020. Stąd rozpoczął się ten ostatni rajd, to dość mocno komentowaliśmy na przestrzeni ostatnich tygodni. W międzyczasie 1,25 miało szansę, i tu używam czasu przeszłego, miało szansę być kolejnym wsparciem i trampoliną do tego, żeby ruszyć na przykład w stronę zniesienia 38,2, czyli 1,30 albo 50% zniesienia. Ale jeżeli spojrzymy sobie na wykres dzienny, ja to powiększę, to widać, że w zeszłym tygodniu w czwartek udało się przełamać poniżej tego wsparcia. Co więcej, może się okazać, że mamy tutaj klasyczną zamianę ról na razie w takim mini wariancie, a tym samym też dawałoby to szansę, żeby dolar amerykański był wyprzedawany. Ja zdaję sobie sprawę, że na innych instrumentach ten kierunek w stosunku do dolara amerykańskiego może być inny, dlatego też nie mogę zapomnieć o tym wariancie, że jeżeli wyjdziemy powyżej 1,25, to zeszłotygodniowe spadki poniżej tego wsparcia to będzie rodzaj naruszenia i wtedy będziemy patrzyli jednak w stronę nowego szczytu. No ale na dzień dzisiejszy nie mogę tego zrobić inaczej na wykresie D1, bo na tygodniówce no to mamy przełamanie. Jeżeli teraz pojawiłaby się biała świeca, no to ona z automatu wybroniłaby tą zieloną strefę, ale do tego to mamy całe 5 dni. A my musimy posługiwać się w ramach bieżącej analizy, czy też powinniśmy niższymi wartościami. Same spadki dość pokaźne, patrząc od pomarańczowego obszaru, więc tutaj podaż rzeczywiście nie próżnowała i skorzystała z okazji możliwości zmiany trendu, który zresztą tutaj był opisany wzrostową linią koloru czerwonego. Ja już to poprawię, żeby było widać, że w okolicach czwartku to przełamanie nastąpiło. Więc no jak na razie 1,25 tutaj według mnie pełni kluczową rolę z możliwością dotarcia do 1,2270, bo to było kolejne dzienne wsparcie. I chociaż jedną polską złotówkę, myślę, że jutro trochę więcej czasu jej poświęcimy. 4,60 to jest strefa, która ewidentnie przypomina o sobie jako o wartości nieprzekraczalnej i wyjście euro powyżej tego poziomu wydaje się być bardzo trudne. Z drugiej strony wróciliśmy do wsparcia do wsparcia 4,56, czyli miejsca, w którym wcześniej też dołki się pojawiały, nie raz, nie dwa. A ja pokażę te najbliższe, można sięgnąć oczywiście do poprzedniego roku, więc jesteśmy w takim kluczowym elemencie, czyli interpretując tak to strukturalnie, jeżeli odbicie od 4,60 i powrót do 4,56 jest korektą, to wkrótce powinniśmy widzieć nowy szczyt. Jak spadniemy poniżej 4,56, czyli tu, gdzie jesteśmy mniej więcej w tej chwili, no to otwiera się droga do testu na 4,53, a potem wydaje się być o wiele ciekawszym i ważniejszym wsparciem żółta strefa 4,50.
To pewnie będzie wymagało kilku dni, żebyśmy mogli zweryfikować, ale już dzisiaj po kształcie świecy, czy też zachowaniu na godzinowych interwałach będzie można ocenić, czy to 4,56 utrzyma się, czy też nie. No dobra, kwadrans powoli mija, więc mi nie pozostaje nic innego jak przywołanie slajdu końcowego. Ja serdecznie dziękuję za dzień dzisiejszy. Przypominam, że nasze webinary tutaj od kilku dni są dzielone na trzy części, od kilku oczywiście uwzględniając mój urlop. Czyli o 12 robimy surowce, o 15 wracamy, czy też rozwijamy działkę indeksów, tak, bo tam wrócimy do DAX-a i głównie rynki amerykańskie po otwarciu już tamtego regionu świata. Z mojej strony to tyle, ja serdecznie dziękuję i do usłyszenia.